Dzień dobry, to jest kolejny odcinek na tym kanale i kolejny z The Foresta. Nie wiem, który to już jest odcinek z The Foresta na kanale, ale na pewno dużo tego było. Ze mną dzisiaj są dwie osoby, czyli Mroczny i Wojtas, co się nie chcą odezwać, bo się boją.
Cześć.
Jest też ze mną mały Jimmy, który sobie śpi. Zawsze się nazywał Timmy, to teraz będziesz nazywał Jimmy. I powiem tak, kolejny raz spadnę tym samolotem. Wojtas, nie uderzaj w klawiaturę, ja cię bardzo proszę. I co się dzieje? Czemu nie spadamy? Czy żebyśmy tym razem mieli przeżyć podróż?
Już spadamy.
Ja jeszcze nie spadam, chyba przeżyję podróż tym razem.
To ja lecę.
Bez kitu. Ja cały czas lecę do przodu.
To ja lecę w dół.
Jeszcze nie spadłem.
A ja wylądowałem. O, i teraz ten czerwony ubierze tego syna.
Wiecie co? To chyba nasz szczęśliwy los, chyba że ja muszę podnieść ten
Co?
Musisz.
Timmy'ego. Aha. Wcześniej nie musiałem. Aha, for Timmy. Dobra, ty tak będziesz się nazywał Jimmy. Aha, teraz spadamy. Okej, no i wszystko jasne. Dobra, teraz będę spadał. Słuchajcie, po raz kolejny zresztą.
Cześć.
Mroczny, czemu masz asfaltowy kolor skóry?
Ty też.
Ach, dobra. Uff, rozbiliśmy się. Żyję. Dobra. Co wy robicie?
Wojtas, co to za dziwne dźwięki?
<laughs> Przestań to włączać. Włączać, włączać. Pamiętajcie, mówcie włączać, a nie włączać.
Wojtas, bo mi to jakiś pewien program przypomina.
Zostaw mojego syna, frajerze.
Co masz na myśli?
No wiesz.
Dziecko mi zabrał.
Nie, nie wiem.
Taki śmieszny program, wiesz?
Dziecko mi zabrał, ty.
Okej.
Wiesz, bo ja czasem z niego korzystam i takie dźwięki mi coś przypominają. Ogólnie chcę poczytować grę trochę.
Dobra, panowie. Mam siekierę.
Fajnie, my też.
Słuchajcie, mnie tu dawno w tej grze nie było. Chciałbym powiedzieć w ogóle widzom, że to jest pełna wersja już teraz tej gry, która już wyszła chyba z rok temu, ale jeszcze jej nie nagrałem, tak więc teraz ją nagrywamy. Nie wiem, co wy panowie o tym sądzicie. Ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Przeżyłem.
Ja nie mam zdania.
Okej, no to bardzo się cieszę z tego powodu, że nie masz zdania.
I tak pracuję u ciebie niewolniczo, także...
Nie pracujesz u mnie niewolniczo, wypłacam ci grube pieniądze i kradnę ludziki Lego.
Ej wy, ale zostawcie mi tu jakieś otwarte może te walizki, co?
Nie.
<laughs> Nie.
Po co ci?
No bo w zamkniętych są tylko, w sensie otwartych przez was dostaję tylko szmatki, a ja potrzebuję więcej niż szmatki. Dobra, panowie. Jesteśmy znowu w tym lesie. Znowu tutaj nas wyrzuciło gdzieś i co my teraz z tym zrobimy?
Budujemy bazę i przetrwamy.
Dobrze, no to w takim wypadku bierzmy się do roboty, bo nie mamy zbyt...
Tylko zrobić dzidę.
Obok drzewa kanibaboli. No bez kitu. A.
Złowię nam jedzenie.
Poprawię sobie włosy jak ten. Patrz.
Ej, jak skoczę tam w tą dziurę, to co się stanie?
Okej, rybę zabiłem.
Umrzesz.
Okej.
Ja też właśnie mówię. Tylko trochę prostszym sposobem. A wiecie, że możecie sobie dzidę wykraftować, będzie wam łatwiej.
Nie wiem.
Jak?
Dwa patyki.
Jak otworzyć ekwipunek?
I...
Ty, weź, wyłącz to.
Co? Co?
No wyłącz to.
Co?
No mówiłeś walkie-talkie.
A, to przez przypadek.
O, jesteśmy tu. Idziemy do jaskini?
Nie no, teraz to ja bym jeszcze może nie szedł lepiej. Znajdźmy sobie najpierw miejsce na chatę. O! Jesteśmy obok krateru, to jak się fajnie złożyło.
Dziury. Krapawiska. To nie jest Piotrek.
No wiem. Dobrze, moi drodzy, jesteście świadkami historycznego momentu, w którym to podróżnik odkrył miejsce, w którym ziemia sra. To jest właśnie to miejsce. Z tego miejsca wychodzą wszystkie złe potwory, takie jak
Mutanty już.
hrabia Wilkołak. Dobra, ja nie wiem, co ja mówię za rzeczy, czy to jest taki poziom po prostu bezbeki, że jestem takim bezbekiem.
Nie.
Zróbmy bazę tutaj.
Tak, dobra.
I Wojtas spadł na dół.
<laughs> Co? Nie zrobił tego.
Wylądował. Zrobił.
Ja bym zrobił bazę...
I umarł.
Okej, dobra, w sumie to jest bardzo dobre miejsce na bazę, powiem ci tylko tyle.
Dokładnie w tym miejscu. Pierwszy raz chyba to miejsce widziałem.
Gdzie ja mogę mury znaleźć w ogóle?
W obronę. No.
Nie widzę, ty też nie widzisz kursora, jak przeglądasz ten?
W pułapkach, jak masz pułapki.
A dobra, już widzę, całe szczęście.
Skąd ja wezmę siekierę teraz?
Z plecaka, który jest na dole.
O, dobra, dobra wiadomość.
Dobra, może najpierw sobie postawmy dom.
Dzięki.
No to po co spadałeś?
Okej, takie coś.
My tutaj już jesteśmy doświadczeni, to już będzie piękna baza.
Ani nie spadamy do dziury.
Dobra, już brzydkie to postawiłem, poczekaj.
W ogóle... Wojtas? Ty znowu aktywujesz podejrzane programy?
Nic nie słyszysz. Nie wiem, o co ci chodzi.
Ło! Już się zaczęło.
Jak wyjdę i wejdę, to czy będę miał siekierę z powrotem?
Nie.
O.
Dobra, musimy ścinać. Wojtas, gdzie ty jesteś tak w ogóle?
Spadł na dół i się zrespił i nie ma siekiery teraz.
To nad wami.
Aha. Ona się za jakiś czas mu tam zrespić powinna z powrotem, ale...
Wykraftuję ci jakąś.
O.
Jakbym miał linę, to bym mógł wykraftował.
Ale linę można zrobić ze szmatek przecież.
Da się? Od kiedy da się? No właśnie, serio. Zapomniałem szczerze.
Będziemy na razie mieszkać w jednej chacie, bo nie opłaca się robić więcej.
No. A w ogóle po co chata?
Żeby było ładnie.
Wojtas znowu wpadł do krateru.
Słuchajcie, Boże, Wojtas, co ty robisz ze sobą?
Nie, wpadłem jedynie pod tekstury.
Powiem wam tak.
No jak używasz noclipa, to tak masz.
Jak no klipa? Nie. <laughs>
Wojtas, nie oszukuj nam tutaj, przepraszam bardzo.
Wyślij link do noclipa, w którym się użyję. <laughs>
Wojtas, jeżeli użyłeś noclipa, to proszę cię, przestań to robić, bo my jesteśmy bardzo uczciwymi graczami.
Nie, nie użyłem noclipa, ja po prostu sobie zszedłem i tak wpadłem pod tekstury po prostu.
Ewentualnie możesz nam wykraftować kłody, jak będzie cięcie, ale na chwilę obecną to jesteśmy bardzo uczciwymi graczami. A tak chciałem taką ciekawostkę powiedzieć, że zapowiedziano taką grę jak Sons of the Forest.
The Forest 2 w skrócie.
The Forest 2 w skrócie. Ogólnie nie wiem, kiedy wy ten odcinek oglądacie, prawdopodobnie za 2 miesiące, jak ja to nagrywam. Więc to już pewnie stary news jest, ale zapowiedziano coś takiego, więc powiem wam, że jestem w szoku. Dobra panowie, proszę tutaj jak najszybciej budować.
Moje kłody.
Ile my potrzebujemy na to zużyć kłód?
Dużo.
Dosyć sporo.
89.
Okej, będzie montażu. Będzie montażu. Dobra. Dobra, oddychaj sobie, oddychaj sobie, dobra. Pyk, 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 pyk. Okej, rozwalone. Ale długie drzewo. Prawie jak mój kutas.
Co?
Dobra.
Ej, friendly family jesteśmy.
No na The Forestie się nie da być friendly family.
Ty, sarna wybiegła ze skały normalnie.
Wszystko się da. A ja zrobię coś bardzo potrzebnego nam.
Mówiłem, tekstury.
Prawie ją ubiłem. Brawo! A, dalej się sarny zatrzymują w momencie, jak ją bić zaczyna.
Umieraj. Umieraj. Moja.
A, pierwszy byłem.
O lol, ty, nie mam siekiery w ekwipunku, a dalej mogę ją obdzierać ze skóry siekiery.
Ja też.
Właśnie, zróbcie to coś, żeby mięso powiesić. Żeby nie zgniło nam w tym plecaku.
A, to ono tak, zrobię. Au!
<laughs> Straciłeś HP?
Tak.
<laughs> Sorry.
Całe pół.
<laughs> Uleczysz się.
Jestem jak ostrzega, jak drzewo leci.
Dobra, będę krzyczał, uwaga drzewo. A tu na górze kłody leżą.
Znowu siedzę w teksturach.
Wojtas, przestań używać noclipa.
Nie używam na klipach, chodź tu zobacz.
Ja znam twoje programy, Wojtas.
Nie, nie znasz.
No, ja też znam. Wojtas, proszę, przestań.
Było słychać.
Chodź tu zobacz, naprawdę, naprawdę. Chodź tu zobacz.
Nie, bo ja wiem, co ty robisz.
No! No chodź, sam sobie zobacz.
No typie, ja teraz ścinam drzewa, daj mi święty spokój.
Okej.
To ma to mięso.
Ja mam mięso.
Ja mam mięsa dużo.
No to daj.
Zaraz przyjdę i tam powieszę. <coughs> O kurde! <coughs>
Ty, czy ja mogę ci dać?
Się własną śliną
Nie mogę.
Tak, możesz.
zadławiłem normalnie.
Mogę? O kurde, wszystko.
A ja tracę HP.
Żeby się własną śliną zadławić.
Uwaga, drzewo.
Nie trafiłem cię.
Co to miało być? <laughs>
Moja dzida.
Dobra, 52 kłody jeszcze, panowie.
Okej.
Proszę jak najszybciej. Nie wiem, czy nie zbudować sanków.
Właśnie zbieram patyki na nie. Ja je zbuduję, ty ścinaj.
Dobra, nie mam zbyt dużo tych patyków, bo mam tylko 4.
Dodasz do sanek.
Gdzie tutaj były te sanki w ogóle? O tutaj.
A ja zaraz zrobię. To ty je złóż.
Dobra, już mam. Już mam. 21. Wpierdzielajcie tutaj wszystkie patyki, jakie macie. Ja idę szukać patyków i przy okazji porozwalam drzewa następne.
Mam 4 patyki.
Wojtas!
Nie używaj podejrzanych dźwięków.
To.
Nie używaj cheatów.
Używam tylko dźwięku.
Wojtas.
Słychać to, wiesz o tym?
Ale kurde, Wojtas, no robimy serię, a nie wygłupiamy się. Tak, no proszę cię, człowieku, spokojnie.
Wiem.
Więc wyłącz wszystkie swoje cheaty, które włączyłeś na początku.
Ja wiem, że ty jesteś cheaterem prawowitym. Ty oszukiwałeś we wszystkim, ty już masz bana na 80 serwerach,
Co ty powiedziałeś?
ale nie tutaj.
Okej.
Przynajmniej nie teraz.
Ale Wojtas to Wojtas.
Jak tam wrzuciliście coś do sanków?
Nawet więcej niż myślisz.
O kurde, dobra, to po co ja te patyki zbierałem? To chodź tutaj, będziemy...
Nie.
Most by się przydał, co?
Po co?
No bo sankami nie przejedziesz, ale dobra.
Ja nie przejadę.
Dobra, ścinam ci te drzewa. O Jezus Maria, ale się to laguje.
Chwila. Ja nie przejadę. Ja nie przejadę. O.
Ale się to laguje normalnie. Też macie lagi takie?
Chyba.
Okej, teraz już... Znaczy to się nie lagowało, tylko byłem zbugowany, nie mogłem. Nie mogłem się poruszyć przez moment.
Proszę, przejechałem.
No ja się bardzo cieszę.
Drzewem w łeb dostanie zaraz. To już nie jest pełne?
Nie.
Teraz jest pełne.
Teraz zostałem. Słuchajcie, taka charuwa tutaj.
Było korzystać z cheatów?
No właśnie. Nie mogę cię teraz zaprosić.